Chciałbyś trafić do sądu jako oskarżony? Wiem, że nie, bo ja też bym nie chciał, ale uwierz mi, że to może spotkać każdego. A gdybyś jednak musiał stanąć przed sędzią, chciałbyś, aby twoją sprawę przygotowywał dla sądu partyjny prokurator, a odczytywany przez sędziego wyrok spreparowali partyjni urzędnicy? Czy chcesz żyć w kraju, w którym skazany przez sąd działacz PiS jest wbrew konstytucji ułaskawiany przez pisowskiego prezydenta, by po chwili objąć tekę ministra? A może podoba ci się to, że minister sprawiedliwości szczuje hejterów na kolegów sędziów, preparując kompromitujące ich niby fakty? Chcesz, by z twoich pieniędzy obiecujący wcześniej skromność i powściągliwość pisowscy działacze pławili się w luksusach, latali w prywatnych sprawach rządowymi samolotami, przyznawali sobie olbrzymie nagrody? Ja nie chcę. Spróbujmy przywrócić w Polsce normalność, przywróćmy trójpodział władzy, niezależność publicznej telewizji, przywróćmy demokrację.